Dobry, dzień, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie w późne czwart, czwartkowe popołudnie, bo mamy czwartek już, późnym popołudniem. Do południa nie miałam czasu, bo miałam nagrywać, bo miałam parę spraw do pozałatwiania, także nie miałam czasu. Teraz też byłam, ale to już wiecie, gdzie byłam jeszcze, bo dogrywałam, wiecie, do kolejnego vloga wczoraj. Zakończenie w sumie byłam właśnie jeszcze na takiej zgodę na konkurs dla Julki podpisać. No i niedawno co wróciłam. Wcześniej jak załatwiałam te sprawy, to byłam też w Biedronie. Tak, byłam w Biedronie, wiem, narzekam, a byłam. To dla tych wszystkich właśnie, którzy będą coś pisać, bo tutaj nie wiedziałam właśnie, że to jeszcze Wam powiem, że mam dwóch jakichś takich panów, znawców ekonomii, ale to już wiecie, mniejsza o to, bo ja jak z Wami rozmawiam, no to po prostu ja z Wami rozmawiam tak, jak właśnie bym, nie wiem, no sąsiadkę spotkała na drodze, chociaż no ja po drodze nie chodzę, bo u nas to się jeździ samochodem. No ale tak właśnie Wam mówię, że po prostu ja z Wami rozmawiam tak jak z moją dobrą koleżanką, sąsiadką, nie wiem, no tak jakbym do siostry powiedziała, że o słuchaj, mieli obniżyć podatek V A T, a obniżyli o dwadzieścia groszy. Więc ja z Wami tak samo rozmawiam, jak z dobrymi moimi znajomymi w ilości sześciu tysięcy osób praktycznie. No czasami oglądających jest nawet trochę więcej jak te sześć tysięcy, no ale subskrybentów mam sześć tysięcy i za to Wam również serdecznie dziękuję za te sześć tysięcy. Więc ja z Wami po prostu tak rozmawiam jak no, z dobrą znajomą i po prostu tak jak, nie wiem, właśnie opowiadam, że mm, mieli tam coś zrobić, a nie zrobili, no to tak to właśnie ja z Wami rozmawiam, a nie tak jak wiecie, e, jakiś tutaj znawca ekonomii czy coś takiego, e, czy to ktoś tutaj właśnie napisał, żeby konsumentom było, żyło się lepiej. Więc ja jako ten konsument muszę Wam powiedzieć, to nie wiem, czy jak obniżyli ten podatek V A T o te dwadzieścia groszy, to tam nawet no maks o tą złotówkę na tych takich droższych produktach, że to tak dzięki temu będzie mi się żyło lepiej? No raczej chyba nie, bo jak y, na przykład dajmy na to ser żółty. Zaraz Wam pokażę. Gouda. Ser żółty Gouda. Wcześniej kosztował dwadzieścia jeden złotych, chyba dziewięćdziesiąt osiem groszy. No to po obniżce właśnie yy, vatowej kosztuje dwadzieścia złotych osiemdziesiąt groszy. No to wie, dobra, złotówka jest zaoszczędzona. Okej. Niech będzie. Ale no, mnie nie o to chodzi właśnie. Ja wiem, że nie wszystkie produkty są obniżone, to sobie zdaję z tego sprawę, bo chyba to y, jest tylko, y, no Biedronka i Lidl to napisali właśnie, że trzy tysiące produktów obniżyli o ten V A T, ale to są tylko produkty y, Najpotrzebniejsze, czyli mleko, masło, no i tak dalej. Na pewno nie będzie na produkty luksusowe, to nie będzie obniżki, no to też o tym doskonale wiem, czyli kawior, krewetki i tak dalej, to na to też nie ma. No i na chemię i na takie inne. Zresztą, no dobra, o tym nie wiem, nie zagłębiałam się, nie sprawdzałam, jak to tam dalej jest, ale to tylko tak mówię po prostu. Tak jakbym właśnie rozmawiała, no, no, no nie wiem, no z sąsiadką czy z siostrą przez telefon właśnie, że mieli to zrobić, bo z siostrami to sobie dyskutujemy, mieli zrobić, a nie zrobili. No, więc ja z wami tak samo właśnie tutaj rozmawiam. Nie jak właśnie ekonomista, czy nie wiem, jakiś polityk, tylko właśnie jako wasza dobra znajoma, a wy dzielicie się ze mną tym samym, jako też moje dobre znajome. Także to y, o tym jeszcze chciałam wam powiedzieć, bo tam jakiś taki, wiecie, dwóch panów to kazało mi się właśnie, nie wiem, w ogóle to pierwszy raz widzę te niki, kazało mi najpierw dobrze wszystko przeczytać, a dopiero potem się wypowiadać. Dzisiaj też czytałam taki koment-, jeszcze artykuł odnośnie tego wszystkiego właśnie i tam kazali w sklepach w dobrze widocznym miejscu właśnie wywieścić, że poobniżali ten podatek V A T. No, tutaj jeszcze tylko tak na marginesie i to też tak wiecie, moja luźna taka rozmowa z wami, a nie jakieś tam, wiecie, coś innego. Także to jeszcze o tym chciałam wam powiedzieć. A teraz już przejdę do pokazywania tych rzeczy, bo żeby ten vlog nie był za długi. Także pierwszą rzeczą, którą wam pokażę, a pierwszej rzeczy to wam nie pokażę, bo jest w garażu, to kazał kupić mi mąż, bo stwierdził, że chyba w Biedrze najtańszy. Zresztą ja nie wiem, bo ja tego też nie kupuję, ale prosił, żebym to kupiła, a to jest płyn do spryskiwaczy i w Biedronce kosztuje dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć albo trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc jakoś tak. Mm, ale on leje sobie ten do spryskiwaczy z Biedronki, kazał kupić, kupiłam i on stoi sobie w garażu. Nie przyniosłam go już do domu, bo nie widziałam takiej potrzeby. Yy, ser żółty, tak jak Wam mówiłam, dwadzieścia złotych dziewięćdziesiąt osiem groszy yy, kosztuje. W Lidlu kosztuje tyle samo. Yy, muszle siedem z chyba dziewiętnaście czy coś takiego. Yy, dwa jogurty z Krasnego Stawu, wcześniej złoty dziewięćdziesiąt dziewięć, teraz złoty dziewięćdziesiąt. E, co jeszcze mam? A, e, wzięłam dla dzieciaków takie e, princesy, one są po cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, e, szesnaście małych takich wafelków. E, I stwierdziłam, że będę Antośkowi jednego wafelka dawała po prostu do szkoły na, jako takie, wiecie, takiego snaka na przerwę śniadaniową, żeby właśnie miał, no bo mój Antosiek kanapek to tak i drożdżówek to tak niekoniecznie chce jeść. Daję mu mandarynkę, dlatego ja muszę mieć mandarynki. Jabłko mu daję i teraz będę właśnie dawała mu jeszcze taką małą princesę. Ale wzięłam dwa opakowania, no bo wiecie, że jeszcze i starsze też będą chcieli jeść.
E, pomidorki koktajlowe, bo też były w promce w Biedronce. E, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram, ale ja nie brałam kilograma, wzięłam trochę mniej. Także to. Mm, jeden miks pasłęcki wzięłam, bo chcę zrobić te pączki teraz w sobotę od Paulinki. Mm, także to to. I, a nie wiem, czy tam idzie tłuszcz, czy nie idzie, więc zakupiłam. E, zakupiłam mąkę. I muszę Wam powiedzieć, że po tą mąkę to w sumie też zajrzałam. Dwa, dwa kilogramy sobie tylko wzięłam tej mąki. Ale już Wam mówię. Bo wczoraj tutaj właśnie Wiola. Wiola, nie, nie Wiola, Dorcia. Dorcia, zapomniałam dalej jak, ale serdecznie Cię, Dorcia, pozdrawiam. Napisała właśnie, że jest promka, y, mąka w Biedronce na promocji. Y, no tylko wiecie, ja myślałam, że to ta będzie na promocji, a to jest ta mąka Basia. I ona jakoś jest dwa i pół kilograma po sześć z kawałkiem. No nie powiem Wam dokładnie po ile, ale nie brałam tej mąki Basi. Wzięłam sobie na razie te dwa kilogramy. Tak Wam powiem. I ta nie była na promocji żadnej, była normalnie po złoty dwa trzydzieści dziewięć. Wzięłam dla dzieciaków te serki. Te serki wzięłam Fruvita Duo. One były, jak się kupi dwa opakowania, były po złoty dziewiętnaście. Wzięłam ich sześć, ale już dwa sobie dzieciaczki tutaj moje zjadły, więc ich już nie mam. Wzięłam też krajankę ser biały. To też wzięłam i jeszcze było na promocji yy, łopatka. Łopatka wieprzowa bez kości, niby produkt polski, bo pisze miejsce chowu Polska, miejsce uboju Polska. I ono przy zakupach za dwadzieścia dziewięć złotych było po sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, maksymalnie cztery kilogramy na kartę. Wzięłam sobie takie dwa małe, yy, dwa małe opakowania. I całe to są moje zakupy z Biedronki. Yy, A to, jak słyszycie, duży traktor jedzie sobie drogą, yy, bo u nas właśnie yy, jakieś roboty drogowe, yy, polowe się zaczynają, widzę pomału, takie wiecie. Yy, Także to to i tyle. Więcej nic w tej Biedronce nie kupiłam. Całe to są moje zakupy z Biedronki. Bo ja tak wiecie, tak jak ja Wam mówię, ja tam jestem tylko przy okazji. Kiedy teraz najbliższa okazja się yy, przydarzy? No pewnie we wtorek na angielskim, a tak to nie wiem. Raczej nie będę nigdzie się wybierać i jechać. No chyba że będę musiała coś załatwić, no to wtedy tak. A jak nie będę nigdzie musiała jechać, nic załatwiać, to nigdzie się nie wybieram. Siedzę po prostu w domu, bo u nas nadal jest tak, wiecie, zimno, nieprzyjemnie.
Tutaj znowu na internecie czytałam, że znowu gdzieś jakieś idą wichury czy coś takiego, także lepiej siedzieć w domu. Dobra, koniec gadania, bo to wyszło już dziesięć minut, a miały być jakieś takie krótkie vlogi. Gdzieś mi tutaj jakieś światło migało, ale to chyba mi się tylko tak coś wydaje, może jakiś samochód przyjeżdżał. I tyle. Co dzisiaj będziemy jeszcze robić? Mam zamiar, powiem Wam, stanąć trochę do żelazka, bo mam też i na zbieranego prasowania, także to mam w planie zrobić. Jutro mamy piątek, więc pewnie to będzie taki vlog łączony, piątkowo-czwartkowy, no bo już ten haul zakupowy to też taki, wiecie, mały jest, także nie ma go co puszczać samego. I tyle, i zobaczymy właśnie, co będziemy jeszcze dalej robić, a na razie to wszystko i zobaczymy się później. Ok, i tak jak Wam mówiłam, biorę się już za prasowanie. Deskę sobie do prasowania już rozłożyłam. A tutaj są koperty do wrzucenia, dobra. Ale najpierw zrobię sobie taki koktajl, smoothie, coś takiego. Miałam dolać sobie mleko, Wam powiem, ale chyba jednak z mleka zrezygnuję, bo tutaj i tak dodałam takich różnych owoców, więc chyba już do tej mieszanki mojej mleka dolewała nie będę. Ale mam tak, mandarynkę, dwa banany, dwa pomarańcze, szpinak i dwie łodygi selera naciowego. Dolałam sobie trochę wody, bo żeby wiecie, takie to dość płynne było. Trochę posłodziłam miodem i dosypałam jeszcze ziarenka. Dosypałam trochę nasion chia, teraz się ostrzy. Dosypałam trochę siemienia lnianego i dosypałam ostopest plamisty. I z tego wszystkiego powstanie taki koktajl. I zaraz biorę się za prasowanie. Dobrze, także teraz już mielimy. A to wszystko w ogóle to stoi... O, znowu się nie ostrzy coś. To wszystko to właśnie stoi sobie na tym moim robocie kuchennym. O, teraz się dopiero wyostrzyło. I taki to właśnie jeszcze mam do tego wszystkiego kielich. I mam też do tego wszystkiego maszynkę do mielenia mięsa, którą podłącza się tutaj. W ogóle tutaj możecie sobie też kupić inne, inne rzeczy, na przykład maszynkę do lodów, do makaronu i nie wiem co tam jeszcze. Takie różne sprzęty, ale ja mam tylko właśnie maszynkę do mielenia mięsa jeszcze mogę mieć. Znaczy, to znaczy ja mam akurat, bo było to wszystko w tym zestawie razem z robotem. Muszę go w ogóle wyczyścić, bo tak tylko piekę, piekę i nie czyszczę. E, także maszynka do mielenia mięsa i ten kielich mam tylko i to jest cały mój zestaw taki, co ja tam parę lat temu kupiłam właśnie. Dobra. Także teraz już mielimy.
Ok, może starczy, jeszcze zobaczę w ogóle jaka jest gęstość, bo nie chcę, żeby było znowu aż tak bardzo gęste, ale taka może być już mieszanka, mi się wydaje. Nie będę drobniej tego rozmielić, bo to i tak widzę, że szpinak to się nie chce coś zmielić, ale to już mniejsza o to i zaraz sobie nalewamy, pijemy dla zdrowotności. Powiem Wam, że no w kamerze to ten kolor dużo lepiej wygląda jak w rzeczywistości, także może wy lepiej, że nie widzicie tego rzeczywistego koloru, bo by Wam się pić odechciało. A tak może właśnie macie ładniejszy zielony kolor na kamerze, to może zechcecie sobie też takie coś zrobić. Dobra, także ja teraz nalewam, zobaczę w ogóle jaka to gęstość, nalewam i pijemy. To znaczy ja piję i Julcia też powiedziała, że będzie pić i y, prasuję. Ok, i teraz sobie naleję. Myślę, że y, taka gęstość, o taka jest gęstość, patrzcie, o. Także jest dość gęsty. Jeden list gdzieś tam był, wiecie, bliżej wierzchu, więc się nie zmienił. E, dobra, i druga szklaneczka dla Juleczki może wypiję. I taki sok dla zdrowotności. Koktajl, smoothie, czy jak to tam kto woli nazywać. Myślę, że jest bardzo dobry. Same witaminy, żadnych odpadów nie ma, tylko pić. Dobra, postawię sobie Was na stojak. Akurat Juleczka przyszła na, yy, na koktajlik.
Dzień dobry.
Także będziemy teraz pić z Julcią koktajlik. Jak Ci smakuje, Julcia? Julcia, jak smakuje?
Dobre.
Dobry?
No.
Dobra, to ja próbuję. Muszę Wam powiedzieć, muszę Wam powiedzieć, że kiedyś to bardzo często piłam takie koktajle, a teraz y, od dłuższego czasu zaprzestałam, ale tak?
To bardzo dobre.
Niemożliwe, aż muszę spróbować. Ale y, postanowiłam właśnie powrócić do moich właśnie takich codziennych albo chociaż co drugi dzień y, picia takiego właśnie koktajlu. Także wasze zdrówko, jak Julcia tak pije, to musi być bardzo dobre.
Dobry. Bardzo dobry. Mm, tylko wiecie co? Przeszkadzają te mm,
Pestki.
nie pestki. Nitki z selera. Mm, tego naciowego. Przepraszam Was bardzo, chwilę. Bardzo dobry, tylko przeszkadzają właśnie te włókna z selera naciowego, ale tak ogólnie jest bardzo dobry, bardzo zdrowy. I proponuję też, żebyście zaczęli, zaczęli, zaczęły w ogóle pić taki koktajlik szpinakowy dla podniesienia właśnie tych wszystkich Waszych zdrowotnych celów. Wiecie, żelaza czy takich innych rzeczy. Julci to na, na, na przykład bardzo się przyda, bo Julcia bardzo ma niewiele je takich owoców, tam mandarynkę se zje i nic więcej. A tak to chociaż szpinaczku trochę po, popije czy coś takiego. Także to. Muszę Wam powiedzieć jeszcze, że tak, wyjęłam sobie kolczyki te, które kiedyś dostałam od Sylwii, od Sylwii z kanału, tego, co Sylwia właśnie już zamknęła. Ona teraz już tylko jest na Instagramie. Najwyżej podam Wam tutaj Sylwii Instagrama, bo Sylwia ten kanał swój już zamknęła, co miała na YouTubie. I muszę Wam powiedzieć, że tak, nie wiem, z czego te kolczyki były zrobione, ale tutaj pozostało się takie czarne, muszę sobie to w ogóle umyć, a tutaj w tym uchu, to później właśnie mąż musi zobaczyć, bo mi z tamtej strony krew leci. To znaczy leciała, bo ją zatamowałam i nie wiem właśnie, czy ja sobie to po prostu mnie obtarł ten, wiecie, zapięcie od tego kolczyka, czy mnie tam obtarło z tyłu. No bo ja sobie tego w stanie nie jestem zobaczyć, bo dziurkę widzę, ale widzę też tak jakby albo było obtarte, albo może sobie to czymś wyszczypałam, nie wiem. Albo no, opcja taka też, że coś, ten kolczyk właśnie coś mi tutaj narobił, bo zdjęłam kolczyk i od razu pojawiła się krew, no i tak dość dobrze leciała, także sobie to wyjęłam, przemyłam ucho i na razie czekam. Później założę chyba sobie te moje, te moje kolczyki, co ja zawsze w nich chodziłam, czyli te złote, i na razie w nich będę chodzić na nowo, bo żeby, wiecie, ucho mi trochę się wygoiło. Także to tyle. I chyba teraz to i tak stanę już do tego żelazka. Najwyżej tam jakąś przebitkę Wam jeszcze dogram, ale już się teraz z Wami pożegnam, bo już później już chyba nie będę włączała kamery, albo może jeszcze włączę, zobaczę. Dobra, to jeszcze się z Wami nie żegnam, bo taki może znowu krótki będzie ten vlog, a może się zmotywujecie też jakimiś porządkami znowu i soczkiem też. Także ja chwilowo tak biorę, wstaję do tej deski, yy, poprasuję i później się z Wami przyjdę najwyżej tylko już pożegnać na sam koniec tego mojego vlogu lutowego. Może jakieś takie będą lutowe vlogi, coś tak vlog luty zrobimy sobie, czy coś, to jeszcze pomyślimy, zobaczymy, jak to właśnie pójdzie nam w tym miesiącu do nagrywania. Dobra, co tam, Julcia?
A Julcia teraz chodzi w braciszka starszego tych koszuleczkach. Spodobały właśnie jej się i tak stwierdziła, że będzie chodzić. Nie, a tak poważnie, no to stwierdziłam, że jak Julcia chce, to nie chodzi, bo nie będę tego wszystkiego, wiecie, zbierała i czekała, aż Antoś dorośnie do tego rozmiaru. No bo mój Antoś to zanim dorośnie do tego rozmiaru, to i moda przejdzie i będzie jakaś zupełnie inna. Także Julcia wybrała sobie niektóre podkoszulki, właśnie takie t-shirty od Mateusza właśnie z szafy i powiedziała, że będzie chodzić teraz ona w nich. A ja chcę, to nie chodzi, ja tam nie mam żadnych przeciwwskazań. Piękny mam turban, Antoś. Piękny masz turban. Spytaj się, czy piękny masz turban. A może zamknąć mi tę lodówkę? Spytaj się, czy piękny turban masz.
Ja mam piękny.
Piękny, tak?
Tak.
Dobra. E, ja tylko melduję, że e, poprasowane. Także poprasowane. Tutaj sobie w międzyczasie nadrabiam moje zaległości, także też jestem już praktycznie na bieżąco z dziewczynami. A na dzisiaj to już wszystko. Kończę już tego vloga, bo to już mamy, powiem Wam, dwudziestą dwadzieścia siedem, także już trochę minęło czasu. Ale te pomidorki to trzeba umyć najpierw. Ja jeszcze muszę mu, Antośkowi mojemu, umyć pomidorki, bo wziął się... Tak, poczekajcie, może już się odwrócę. Także na dzisiaj to już będzie wszystko. Antoś z tą bluzą się wygłupia, ale niech się trochę jeszcze powygłupia. Już idę ich, wiecie, szykować do spania, ale on sobie jeszcze stwierdził, że będzie jadł pomidorki. Te koktajlowe, które kupiłam dzisiaj w Biedronce, także muszę mu jeszcze umyć. Ja mam roz, taką tą fryzurę nieodpowiednią, ale to już wiecie, już jest wieczór, więc i tak już idziemy do, do spania. A może ja to przyciszę, bo to będzie zagłuszało jedno drugą, nie? Dobra, wyłączyłam i już mam mniej więcej na bieżąco. Jestem praktycznie z każdą, także wiecie, jak to jest też, ja sobie też lubię pooglądać. A poprasowane, mam spokój na razie. No oczywiście tam idę jeszcze jedną włączyć sobie, bo tam jeszcze mam, wiecie, do prania też. Ale to zaraz sobie włączę. Akurat przez noc mi się upierze, rano sobie rozwieszę i będę tak miała. I coś jeszcze miałam Wam powiedzieć, ale już zapomniałam co. Ale to jak... A! A nie, to chyba nie to. Bo tutaj tak, tutaj to mam strup mi się zrobił, także zrobił mi się strup, czuję od spodu, ale to chyba nie o tym miało być strup, ja nie wiem o czym miało być. Powiem Wam, że wyleciało mi z głowy, o czym miało być. Bo tutaj chciałam Wam o, coś, o czymś powiedzieć, o tym prasowaniu, a potem stwierdziłam, że się odwrócę i już nie pamiętam, o czym miałam Wam mówić, ale to już dobra, jak sobie przypomnę, to jutro Wam powiem. Także na dzisiaj to już wszystko. Jak Wam się podobał taki trochę holu, trochę nie holu zakupowego, trochę motywacji do pracy może, to pro, poprosimy serdecznie o tego kciuka w górę.
I o subskrypcję, będzie nam naprawdę bardzo miło. E, może właśnie tutaj kogoś coś zainteresowało i ma ochotę zostać z nami na e, dłużej. E, a teraz pozdrawiamy serdecznie, życzę Wam miłego dnia albo wieczoru i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Antoś, mówimy pa!
Pa!
Pa!